Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przepis na nugetsy z kurczaka, który każdy lubi. Zapraszam Was i pokażę Wam krok po kroku, jak możecie je przygotować w domu. Od czego zaczynamy? Jedna pierś kurczaka, to jest dość duża pierś kurczaka, ona nam wystarczy na dużo nuggetsów. Do tego moja panierka, piękna, chrupiąca. Jak przygotować taką panierkę możecie zobaczyć w innych moich filmach. Serdecznie zapraszam. No i do tego szklanka mleka i trochę zwykłej mąki. Będziemy musieli trochę zagęścić yy, to mleko. Niektórzy dodają jajka, ja niestety nie używam jajka, używam mleka z odrobiną mąki. Wydaje mi się, że to lepiej wiąże wszystkie składniki. Tak więc wyrabiamy to. Dobrze, kiedy masa jest gotowa, zajmujemy się kurczakiem. Dajemy go na ten, na deskę i zaczynamy kroić. Pamiętajcie o tym, żeby odciąć wszystkie niedoskonałości, wszystkie żyłki, kawałki jakiegoś tłuszczu. No i później kroimy je w mniej więcej takie kawałki. To są najlepsze na nugetsy. Popatrzcie, fantastycznie. Świetne kawałki kurczaka. Będziemy je smażyć na oleju. Niektórzy y, mogą zrobić, możecie sobie zrobić też w piekarniku. Ja preferuję na oleju, więcej tłuszczu, więcej smaku. Hop. I tak pokrojone kawałki będziemy panierować. Zaczynamy moje panierowanie. Proszę Państwa, co za spotkanie. Spotka się kurczak z moją panierką. Panierka jest idealna, tak więc tylko zanurzamy mojego kurczaka w tej oto masie i wrzucamy do panierki, mieszamy i ubijamy mojego kurczaka. Powstanie nam z tego taki oto nuggets. To nie są nuggetsy z McDonalda, bo w McDonaldzie niestety nuggetsy są z mielonego mięsa i jest tam około sześćdziesiąt procent kurczaka w takim nuggetcie. A tu jest sto procent, tak więc lepiej być nie może. Piękne, całe kawałki kurczaka. Ja w McDonaldzie próbowałem tych y, nuggetsów i powiem wam, że mi nie smakują. Nie lubię, nienawidzę. O, chyda. I smakują jeszcze jak wegeta. A moje nuggetsy, popatrzcie, idealne, świeże, gotowe do jedzenia. Przygotowanie takiej maryn-, takiej panierki zajmuje trochę czasu, ale tak jak mówiłem w moim poprzednim filmie, jak zrobicie sobie więcej tej y, panierki, to wam się to opłaci i możecie trzymać to przez dłuższy czas. Tak więc kontynuujemy przez ten, w tym czasie moje panierowanie nuggetsów.
Dobra, wyłącz. Dobra, wyłącz. Kiedy opanierowałem moje nugetsy, wrzucam je na olej. Dość y, głęboki, dość ciepły, temperatura około sto siedemdziesiąt stopni Celsjusza. Zamaczam je, popatrzcie, hop. I będą się tutaj smażyć. Czas pieczenia cztery pięć minut, w zależności od wielkości waszych nuggetsów. W międzyczasie, jak czekamy na nasze nugetsy, przygotuję fantastyczny dip barbecue. Także co będzie nam potrzebne? Barbecue sos. Na razie jeszcze nie odkryłem tajemnicy tego sosu, ale jestem na dobrej drodze. Muszę tylko jeszcze zrobić kilka prób i testów i za niedługo może pojawi się filmik, jak zrobić sos barbecue. Ale jak na razie yy, pokażę wam, jak zrobić fajny dip z tego sosu. Potrzebujemy dwie łyżki sosu barbecue, do tego łyżka majonezu i szczypta papryki. Hop. Tak, dokładnie tyle. Nic innego nam nie trzeba. I to będzie mój barbecue dip. To jest taki fantastyczny sosik do moich nuggetsów. Popatrzcie, już nabrał koloru. Musicie go tylko dobrze wymieszać, żeby nie było grudek majonezu, żeby był ład-, fajny i gładki. A cała reszta sama przyjdzie. Hop. Sos barbecue gotowy. Teraz nasze nugetsy są też gotowe. Wyciągamy je. Piękne, chrupkie, idealne. Możemy je podawać, tak jak mówiłem, z każdego rodzaju sosami. Możemy podawać z jakąś salsą, możemy podawać z sosem barbecue, możemy podawać z pięknym sosem czosnkowym. Też sobie tutaj przyrządziłem taki sos czosnkowy. Jak przygotować taki sos, możecie zobaczyć w innych moich filmach. Serdecznie zapraszam. Ja zrobiłem dwa, jeden majonezowy barbecue i czosnkowy. Tak więc tym będę serwował moje nugetsy. No i teraz wykładamy piękne, soczyste kawałki kurczaka. Takie nugetsy, każdy chce, chce sobie dziabnąć takiego nuggetsa. Są idealne na imprezę. Dzieciaki je uwielbiają. Do tego dwa rodzaje sosów. I co więcej nam potrzeba? Nic więcej nam do szczęścia nie potrzeba. Przepiękne kawałki złotego, chrupiącego kurczaka. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i nie mogę się doczekać, kiedy y, zjem sobie takiego kurczaka. Życzę smacznego i zapraszam na stronę Kocham Gotować, gdzie możecie mnie polubić, oraz na mój kanał YouTube. Do zobaczenia.